Cześć, mam na imię Dorota, jesteśmy w moim klubie AtmosferaRuchu. Zaprezentuję Wam ćwiczenie spine stretch, które polega na rozciąganiu kręgosłupa w siadzie. Jest ono wskazane dla kobiet w ciąży, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, rozciąga kręgosłup, który jest dosyć mocno obciążony przez noszone przez nas dziecko. Ćwiczenie spine stretch. Pozycja wyjściowa w siadzie. I tu w zależności od tego, jak bardzo zaawansowana jest ciąża, można usiąść z nóżkami prostymi na szerokość bioder. Jeśli są problemy z wyprostowaniem nóg, to można ugiąć nogi w kolanach i ważne jest, żeby usiąść wyżej. Ja siedzę akurat na kilku złożonych matach, ale może być to również kostka do jogi, może być step lub to, co mamy w domu pod ręką, może być też bolster do jogi, może, mogą być koce. Ważne w tym ćwiczeniu jest to, żeby zachować odpowiednią pozycję wyjściową, czyli najpierw wydłużyć i usztywnić kręgosłup, oddalić barki od uszu, zassać łopatki w kierunku kręgosłupa i następnie po tym usztywnieniu z wydechem zaokrąglić całe plecy w literę C, tak jakbyśmy chciały wydłużyć kręgosłup wokół własnego dziecka na wydechu. I z wdechem wracamy do pozycji wyjściowej. Znowu usztywniamy tułów, stabilizujemy plecy, kręgosłup, wydłużamy odcinek szyjny. Chcę, żebyś poczuła to połączenie od kości ogonowej przez czubek głowy i dopiero po tym usztywnieniu na wydechu zaokrąglamy plecy w literę C. Ręce tutaj nie są istotne, ważne, żebyś czuła, jak zaokrąglasz plecy jakby wokół własnego dziecka, cały kręgosłup. Szczególnie zależy mi na tym, żeby wypchnąć i zaokrąglić kręgosłup lędźwiowy. I wracamy do pozycji wyjściowej na wdechu. Powtarzamy to ćwiczenie kilka razy. Ćwiczenie to doskonale mobilizuje i rozciąga kręgosłup na wszystkich jego odcinkach.